Sprawdzać, czy ludzie to skamerzy. <clears throat> A więc tak. Mamy sobie magazyn, no jakieś tam brońki są. Słońce wydajne, coś takiego. Tutaj też coś mam, więc to wszystko przyniosę. Grabarza sobie przyniosę na pewno. Pierwsza osoba, którą sprawdzimy, będzie oczywiście z Discorda, a nazywa się Zonkiel XD, tak? Zonkielek. Zony K I E L E. Podłoga XD. A więc tak, zobacz. Zon A. Zonkilek. Baba jest jakiś typ. Ta, macie tutaj jego pełną nazwę. Możecie zastopować. Ja nie osądzam jeszcze typa, bo może być skamerem, a może być legitny. Zapiszę do niego, że go dodałem. O, dobra, już mi przyjął. Dobra, to teraz jestem cicho. Proszę o przyjęcie. I lecimy dół. Wpieprzamy ziół. Co nie, byku? Dobry. Dyby. Oczywiście, no mam tu broń trochę. Więc raczej wolę się tradować za... A i dlaczego nie przyjmuję? Halo, przyjmiesz? W ogóle kurwa, pomagam w mityku. O.
Daj kaszlę.
Halo.
Halo, no, siema.
Siema. Ty chciałeś trade'a?
No, to chodź tu na burzówkę. Jakby co, to ich zamknąłem w boksie.
A po co chcesz trade'a, jeżeli kosiara umie kopiować?
To?
Kosiara to ty, bo ja mam znajomych. Tego typa.
Jaki kosiara? Mój kolega?
No.
Ale co on umie kopiować?
No rzeczy. Dobra. Wypuścisz mnie czy jak?
A, no tak, sorry. Wy nie wychodźcie.
O dobra. Edytuję.
A niech walnijcie w ścianę. Teraz. Walnijcie.
No, Szymek walnij albo kosiara, nie wiem. Halo.
Dobra.
No,
No dobra. A ty walnij, ty. Teraz, Szymek. Dobra. <clears throat>
okej. Nie wiem. Co mogę ci zaoferować, nie wiem. Masamune 144 full perki na ogień. Co mi za to zaoferujesz?
No. Mogę ci dać wygarniacze 144 na energię.
Co mi może dać?
Wygarniacz 144 na energię.
No dobra. Ja nie wiem, ej kosiara, ile to jest warte Masamune? 144 full perki na ogień. Halo. Kurde, jesteście? Się, bo nie wiem, ile to jest warte, nie? I nie chcę później na debila wyjść. A ty masz takie Masamuny i tak. A ja mam takie trzy chyba.
Jakie?
No, no takie Masamuna.
Ale modowanej Legacy?
144 na ogień. Ja nie wiem nawet, co to znaczy.
Dobra. Nie wiem, chcesz tego trade'a czy nie?
No tak.
No dobra, to wywalam. Przychodzimy.
No. Dobra.
Dobra.
Dzięki.
Czekaj, ja zobaczę. No i git.
Dobra. Dzięki. Bo my no normalnie jest...
Chcesz coś? Dobra.
Co?
Masz, sprawdź super.
Będziesz jadł prawdziwego, potrójnego cheeseburgera. Jak z McDonalda. Tylko że lepszy. Użyj mięsa wołowego. Najlepiej zawartość. Oceniam nowy zestaw maty z McDonalda. W zestawie za 18 zł jest potrójny cheeseburger, średnie frytki i wanila matcha latte. I to absolutnie nie jest mój smak. 2 na 10. Jeśli chodzi o frytki, to smak na pewno znacie, są dokładnie takie same jak zawsze. W cheeseburgerze natomiast proporcja mięsa do bułki jest bardzo zachwycająca. Dla mnie osobiście za mało sera. Ocena cheeseburgera to 7 na 10. W kolejnym filmie wrzucę przepis na moją wersję potrójnego. Będziesz jadł prawdziwego, potrójnego cheeseburgera. Jak z McDonalda. Tylko że lepszy. Oceniam nowy zestaw maty z McDonalda. W zestawie za 18 zł jest potrójny cheeseburger, średnie frytki i wanila matcha latte.
No to widzicie. Pierwszy nie był skamerem.
I to absolutnie nie jest mój smak. 2 na 10.
A więc teraz lecimy do kolejnych typów, tylko muszę ich znaleźć. O, jakiś fix. Masz dowód na scam? Mam. Ziomuś. Dobra. A więc tak. A widzowie, muszę mieć przerwę. Chwilę. Dobra, widzowie, muszę mieć chwilę przerwy. Halo. No, chcesz dowód, tak?
No tak.